Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam trzy mega dziwne kody i mega śmieszne kody w Brawl Stars. Ej, serio, jak zobaczycie te nazwy, to sami nie będziecie dowierzać, że coś takiego może mieć kod. Jeden z tych kodów wiem, kogo jest i co oznacza, ale te dwa pozostałe nie wiem, nie mam pojęcia, od kogo są, więc oglądajcie do końca i napiszcie mi w komentarzu, kogo to są kody, jak wiecie, to wtedy przypnę wam bez problemu serducho. Jak wbijemy tutaj 2000 lajkaczy pod tym odcineczkiem, to jutro wlatuje kolejny odcinek, więc to zależy od was. Kto zostawi łapeczkę w górę, no to będzie fajny. <laughs> Oprócz tego też możecie zostawić subika na moim kanale, bo zobaczcie, jak ta Nita tutaj strzępi swoje ząbki, widzicie to? No czy wy to widzicie? Robi to specjalnie dla was, więc no zostawcie subika, ale to było głupie. <laughs> Nie wiem, czy kogoś tym zachęciłem, ale no po prostu nie zmuszam, kto może zostawia suba, będę wdzięczny. No i co, ja nie będę chyba przedłużał tego filmu, przechodzimy do pierwszego z tych kodów. A więc dobrze, ziomeczki, wchodzimy sobie w sklep, proszę was bardzo, proszę was bardzo, specjalnie tutaj nie mam nic wpisanego w sklepie. No i już wam pokazuję ten pierwszy kod. Mianowicie jest to kod, no nie uwierzycie, jaka to będzie nazwa, serio, wy w to nie uwierzycie. Co wy na to, jakbym powiedział wam, że ten kod to znany fast food, w sensie znana nazwa restauracji fast foodowej, nie wiem, czy to można tak nazwać. Nie, nie McDonald's, ale druga najbardziej popularna, czyli KFC, dokładnie. Czajcie, że jest taki kod KFC, no. <laughs> Co jest grane KFC? Wspierasz KFC, czajcie? <laughs> Wspieracie KFC, dzięki temu będzie więcej longerów. <laughs> O nie, ale to jest... Ale ktoś ma kozacki kod, serio, ja tak zazdroszczę tej osobie, która ma kod KFC. Ponoć jak wpiszecie ten kod, to macie darmowe frytki. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, nie mam pojęcia, do kogo należy ten kodzik, więc możecie mi napisać w komentarzu po prostu kogo to jest kod. Kod KFC, no czajcie, no kto by powiedział, że ktoś będzie miał kod KFC? <laughs> A co jakbym wpisał sobie tutaj w klany KFC? Czy wyskoczy coś takiego bardzo popularnego może? Zobaczmy, czy będzie jakiś klan 100 na 100. No na razie nie, takie same słabe. Ciekaw właśnie jestem, czy nie ma tutaj takiego klanu, który byłby wysoko w topce i by miał sporo osób, bo jak taki będzie, to możliwe, że tam będzie właśnie ziomek, do którego należy ten kod. No chyba nie. Chociaż patrzcie, tutaj w ogóle jest 17 na 100, mają dużo pucharków, ale nie, dobra, nieważne. <laughs> No więc nie wiem, do kogo należy ten kodzik, możecie mi napisać w komentarzu, a my przechodzimy sobie już do kolejnego kodziku. No i znowu będzie tym razem to kod, którego nie znam. Będzie to, w sensie znam ten kod, ale nie wiem, do kogo należy. Więc też jak wiecie, to mi napiszcie. Uwaga, uwaga, J O K R. Dokładnie, mamy kod Joker. Jokera możecie kojarzyć z Tali Card, możecie kojarzyć z właśnie tych Marvelów i tych innych. Sorry, jak ja w ogóle mylę pojęcia, bo ja nie oglądałem Marvela i nie wiem, czy tam był Joker. No po prostu z właśnie takich, no seriali, wiecie, Batman, Spider-Man i te sprawy. Kojarzę, że też był Joker, więc no stąd też możecie go kojarzyć. Ogólnie nie wiem, kogo to jest kod, nie mam pojęcia, tak jak mówiłem, ale w ogóle też jest to fajne, to są takie kozackie nazwy, no. Czajcie mieć KFC albo Joker kodzik, przecież to jest przyjemność aż wpisywać taki kod. Kod Joker, zobaczmy sobie teraz standardowo właśnie tutaj w topce klanów. J O K R, wbijamy w Joker i uwaga, uwaga, proszę państwa, proszę państwa, czy będzie to jakiś taki większy klanik? Chyba też nie, kurczę.
Nikt nie nazywa... Ej, a czekajcie, właśnie. Wpiszmy sobie kod Joker. Kod Joker? Może tak coś będzie. O, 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 o. Aczkolwiek no tutaj nie ma takiego klanu, który po prostu by miał jakoś dużo. A jakbyśmy wpisali kod KFC? Zobaczmy, kod KFC. Nie, chyba też nie będzie, czekajcie. No dokładnie, nie ma nic takiego. A więc no, drugi kodzik za nami i teraz czas na trzeci, też mega ciekawy. I tutaj akurat wiem, do kogo należy ten kodzik, proszę państwa, bo ten kod jest tym razem krótszy niż tamten, nawet krótszy od KFC, ponieważ składa się z dwóch liter i ten kod to po prostu OJ. <laughs> Oj, dokładnie, oj. O co z tym chodzi, już wam tłumaczę. Wpisujemy sobie, jak widzicie, jak najbardziej działa taki kodzik OJ. Jest to kod, po prostu skrót od niku youtubera Orange Juice. Jest to mega popularny youtuber Brawl Starsowy, ma ponad 1 700 000 subskrypcji, możliwe, że część z was go kojarzy. No i właśnie ma on kodzik OJ, Orange Juice. <laughs> W sumie taki krótki kod, no łatwo go sobie skojarzyć, też w sumie fajnie. Orange Juice akurat chyba są tutaj w topce globalnej, więc możliwe, że mi się uda ich znaleźć, aczkolwiek mogę się mylić. Wiem, że kiedyś na pewno był taki klan Orange Juice, który był w topce, ale kurde, czy mi się coś nie pomyliło z topką polską? Bo coś tak kojarzę, że było takie Orange Juice. Coś tam takiego było, nie wiem, możliwe, że to było w Polsce po prostu jakaś podróbka. Nie pamiętam, jaki ten youtuber ma klan, bo w sumie, no pewnie jakbym wbił na jakiś jego filmik, to bym znalazł. Ale no nie patrzyłem, przyznaję się wam, że nie patrzyłem. Ale właśnie coś mi się kojarzy, że on ma Orange Juice, chyba że on ma taki nick po prostu, nie? Ale okej, o patrzcie, Utopia to jest polski klan, czemu ja go nie kojarzę, a jest tak wysoko w topce? Chyba to jest... Nie, dobra, może to nie jest polski klan, nie wiem, nieważne. Lecę dalej, lecę dalej i chyba tutaj nie będzie nic związanego z Orange Juice, aczkolwiek... Jest! A jednak jest, 138 miejsce, wiedziałem, że tutaj będzie ten klan Orange Juice. Bardzo fajnie, znaleźliśmy, namierzyliśmy go. I teraz znajdźmy sobie jeszcze dowódcę, bo właśnie tutaj dowódcą chyba będzie ten ziomeczek, który ma kod. Tak się prezentuje ten klan. No jak widzicie, jest wysoko w topce światowej, więc ładnie, ładnie. I dowódca ma tutaj Crowd? To chyba nie jest jego klan już. No, ale właśnie Home to Official Orange Juice Gaming BS Band, czyli to jest jego oficjalna banda. Jak widzicie, właśnie to jest jego kanał Orange Juice Gaming, więc bardzo fajnie, nawet Discorda mają swojego. Przyjmują od 21 tysięcy puszek, to prawie tak jak w kolcach, bo u nas albo od 19, albo od 20, w sumie sobie sprawdzę. U nas jest od 20 dokładnie. Tak jakoś chyba mega dużo więcej nie mają od nas, czekajcie, kluby, zobaczmy sobie. Ja jestem na 345 nasz klan, a jeszcze nie ma jednego członka, a oni są na tam 80 którymś, więc może za niedługo ich dogonimy. Ale w tym odcineczku to na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało. Naprawdę ja się fajnie bawiłem, śmieszne były te kodziki. Jak macie jakieś ciekawe kody, to możecie je pisać właśnie w komentarzu i to może nagram kolejny odcineczek z tej serii, tylko muszą być takie śmieszne lub bardzo ciekawe kody. A ja się będę już z wami żegnał, trzymajcie się do kolejnych materiałów, elo!